Witam serdecznie, witam Państwa bardzo gorąco w nowym odcinku programu Dzieci Mówią. W dzisiejszym programie wystąpią chyba najmłodsze, cudowne, utalentowane dzieci z Chicago. A to za sprawą tego, że uczestniczą na różnego rodzaju zajęcia, na zajęcia do studia teatralnego Modjeska. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co oni tam robią, w czym uczestniczyli, co pamiętają i oczywiście będzie parę zagadek, ale o tym, co dzieci na ten temat wiedzą, Państwo usłyszycie za chwilę. Dobrze, ja wiem, cisza, cisza, cisza. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A możemy głośniej?
Dzień dobry.
No nareszcie, nareszcie, nareszcie coś się dzieje. Nareszcie przekonałem się, że wy naprawdę potraficie i mówić, i powiedzieć tak głośniej, dosadniej. I ja myślę, że na dobry początek, słuchajcie, ponieważ wy jesteście tacy i duzi, i mali. Znacie taką piosenkę Taki duży, taki mały, może... Jak to dalej jest? Znacie wy to, naprawdę?
Tak.
A kto podtrzyma mikrofon, taki główny mikrofon? Chłopaki, pozwól, daj mikrofon tutaj temu chłopaczkowi. Usiądź tutaj na ten moment, dobrze? I trzymaj ten mikrofon tak leciutko uniesiony w górze. O tak, dobrze. Nie tak za wysoko, o tak, dobrze. A teraz słuchajcie, kto zacznie śpiewać? Ja mam... Wszyscy zaczniemy śpiewać, tak? Uwaga, słuchajcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak,
Taki duży, taki mały, może święty być. Taki ja, tak
taki ty możesz świętym.
może święty być.
Ale tu mamy wyraźnego solistę, tak? Ja myślałem, że my to wszystko razem zaśpiewamy. Może się tam tak nie bawić. Kolega z takim tatuażem, jakimś smokiem. Usiądź na stołeczek, dobrze? Bardzo cię proszę. Jak ty masz na imię?
Szymon Danowski.
Jak to dajcie mikrofon i może koleżanka powie, jak kolega ma na imię. Jak?
Szymon Danowski.
Szymon Danowski. Szymek. Chodź tutaj bliżej, usiądź koło kolegi. Chodź tutaj, usiądź. I obiecaj mi jedną rzecz, że nie będziecie rozrabiali, dobrze? Będziecie grzeczni. Dobrze, to powiedzcie mi teraz taką rzecz. Po co wyście przyszli tutaj do studia? Żeby co, pośpiewać?
Mhm.
Żeby opowiedzieć o sobie, tak?
Tak.
Dobrze, to jak ty masz na imię?
Kuba Hemer.
Do mikrofonu mówisz, Kubuś.
Kuba Hemer.
A ile masz lat?
4.
Raz, dwa, trzy, cztery, tak? A kolega, daj mikrofon teraz koledze.
Nazywam się Szymon.
Ile masz lat? Słuchajcie, raz, dwa, trzy, cztery, sześć. Poważnie? Koleżanka ma taką śliczną koszulkę. Dajcie mikrofon koleżance. Tej, tak, tutaj. O, jak ty masz na imię?
I śpiewak.
I?
Lili śpiewak.
Ili Śpiewak? O, to pewnie pięknie śpiewasz, tak? Ładnie śpiewasz. A znasz jakąś taką piosenkę, którą mogłabyś zaśpiewać sama? Jaka to jest piosenka?
Taki duży.
To zaśpiewaj sama taki duży, bo kolega tutaj był taki solistą, a teraz ty sama zaśpiewaj, co?
Taki duży, taki duży.
Proszę bardzo.
Może święty być.
Pięknie. A z tyłu? Przedstaw się może ty.
Taki duży, taki mały może świętym być.
Dobrze, jak masz na imię?
Albert.
Albert?
Albert.
A jak masz, ile masz lat?
5.
5. Dobrze. Wszyscy się przedstawią. Koleżanka z tyłu, bardzo proszę. Jak masz na imię?
Izabela Czernow.
Izabela. Ile masz lat?
5.
5. I ta dziewczynka tutaj, w tym różowej bluzeczce, jak ty masz na imię?
Weronika Kręska.
Weronika Krajska. Ile masz lat?
5.
5. Fantastycznie. A kolega tutaj? Jak?
Lukas Czernowa.
A ile, Łukasz, masz lat? 2? Tylko 2, nie trochę więcej? 2, tak?
Tak.
No to ma 2 lata, no u was wiadomo, to jest z najmłodszej grupy. A ta dziewczynka obok, jak... Daj mikrofon koleżance. Iris?
Iris Kupiec.
Ile masz lat, Iris Kupiec? 4, tak? Super. Jeszcze ta koleżanka i następna się przedstawi, dobrze? A ja mam dla was zagadkę za moment, dobrze? Słucham.
Ja mam tyle.
4 lata, tak?
1, 2, 3, 4.
3, 4. Aha. Gdzie ty idziesz? Kolega poszedł zrobić siku, słuchajcie, dobrze. A ty ile masz lat? Też 4. Dobrze, słuchajcie, mam do was takie pytanie. O. Możecie mi powiedzieć, też chcecie iść siku zrobić? Dobrze. Co to jest, słuchajcie?
Osiołka uszy. Ośla uszy.
Tak, a wiecie, z jakiego to jest przedstawienia?
Tak. Pinokia.
Poważnie? A skąd się te uszy raptem znalazły? Bo co?
Bo Pinokia kłamał.
Ale do mikrofonu mówicie. Kto chce powiedzieć? To proszę, pierwsza podniosła rączkę, daj mikrofon koleżance. Tamtej, no, weź mikrofon. Daj.
Z Pinokia.
Z Pinokia. A dlaczego te uszy urosły?
Bo Pinokio kłamał.
Rozdać chłopaków.
Proszę.
Pinokio kłamał.
Pinokio kłamał i dlatego miał takie...
Chłopaki z powrotem na siedzenia.
Uszy takie. Uszy.
Chłopaki, możecie usiąść tam z powrotem?
Ośla uszy.
Usiądźcie jeden i drugi, usiądźcie tam, dobrze? Na swoje miejsca.
Czyli co?
Pinokiowi urosły ośle uszy, bo kłamał.
Bo kłamał, a nic innego mu nie urosło, tylko uszy
I nos.
i nos. Gdzie jest tutaj mój? Taki nos?
Tak.
Tak? Nie, uszy mu urosły dlatego, że nie chciał chodzić do szkoły. Tak?
Tak.
A nos, patrzcie, zobaczcie, że kłamał.
Że kłamał.
Zobaczcie, jak fajnie wyglądam.
Tak.
Czyli słuchajcie, jak ja nałożę, jak już teraz nos, to znaczy, że tak kłamię, a teraz to, że nie chciałem chodzić do szkoły, tak? I zobaczcie, jak teraz... O Jezus, nie mogę się teraz poradzić sobie z tym, słuchajcie. Czyli generalnie rzecz biorąc, człowiek, który kłamie i nie chce chodzić do szkoły, to jest Pinokio i tak wygląda.
To jest Pinokio.
Icha, icha, icha. A znacie jakąś piosenkę z Pinokia?
Nie. Ja mam taką.
A nie, to z jasełek, żeście pamiętam, w jasełkach żeśmy... Słuchajcie, kto powie, kto, ale do mikrofonu mówcie, daj mikrofon, nie bawcie się tym.
Książeczkę Pinokia.
Kto masz? Daj mikrofon koledze.
Książeczkę Pinokia.
Proszę, że co?
Ja mam książeczkę Pinokia.
Do mikrofonu mów. Mów do mikrofonu. Ty
Lukę.
masz książeczkę Pinokia, tak?
Tak.
A, poważnie? Słuchajcie, a co wam się najbardziej podoba u Pinokia? Powiedzcie, co jest najfajniejszego w Pinokiu?
Ośle uszy.
Ośle uszy?
Tak. I nos.
Koleżanka i nos? Dobrze, no to, ale to jest takie, słuchajcie, chciałem powiedzieć tak troszeczkę więcej na ten temat. Co jest takiego ważnego w tej bajce, najważniejszego?
Ośle uszy i nos.
No dobrze, no więc co, czego nie wolno robić, powiedzcie?
Kłamać?
I?
Kłamać i chodzić do szkoły.
Nie, to trzeba chodzić do szkoły, tak?
Tak.
Bo jak się nie chodzi do szkoły... Sekundkę, poczekaj chwileczkę.
To urosną oś i nie ośle uszy.
Jak się nie chodzi do szkoły, to urosną,
Ośle uszy.
a jak się kłamie?
To nos.
No więc...
Pinokio ma taki duży nos.
Ja.
Teraz ty masz taki.
Tak?
Tak jak Pinokio.
Właśnie.
Tak.
Dokładnie, dokładnie. A powiedzcie, a wam się zdarzyło kiedykolwiek skłamać?
Nie.
Nigdy żeście nie skłamali?
Nie.
A może to się chociaż troszeczkę, tak trochę ktoś skłamał?
Nie.
Nie. A znacie kogoś, kto kłamie?
Tak. Ja.
No dobrze, ale oprócz Pinokia, czy jest ktoś, kogo wy znacie, kto kłamie?
Mój kolega kłamie z dołu.
Mikrofon, proszę, daj mikrofon.
Twój kolega kłamie?
Mhm.
A jak kłamie? Skąd wiesz, że on kłamie?
No bo... I Szymon kłamie. Ja nie kłamię.
Cicho, cicho. No, a skąd wiesz, że on kłamie?
No bo... On nie kłamie.
To kłamie czy nie kłamie?
Mm-mm.
Nie kłamie, tak? To jednak nie kłamie. Szymon mówi, że kłamie, ale Szymon nie kłamie, słuchajcie.
Tak, Szymon kłamie.
Cicho, cicho.
Czasem kłamie.
Nie, słuchajcie, wcale nie znaczy, że Szymek kłamie. Nie wolno mówić o kimś, że ktoś kłamie, bo to jest...
Czasem tylko.
Nie, słuchaj, nie wolno mówić, że ktoś kłamie.
O.
Pinokio kłamie, wyrósł mu nos.
Mhm.
Pinokio nie chciał chodzić do szkoły, wyrosły mu uszy. A Szymek jest bardzo fajny chłopak, Szymek nie kłamie, prawda? I Szymek do mikrofonu.
A ja też chodzę do szkoły.
Mów do mikrofonu, do mikrofonu mówisz.
Ja też chcę chodzić do szkoły.
Też chodzić do szkoły. A dlaczego chcesz chodzić do szkoły? Do mikrofonu mówisz.
Żeby być mądrym.
Żeby być mądrym, tak?
Ja bardzo lubię przedszkole.
Dobrze, a kto... Bardzo proszę, dajcie Szymkowi mikrofon i Szymek zaraz... Proszę, daj koledze mikrofon.
Ja bardzo lubię chodzić do przedszkola.
<clears throat> Szymku, słucham.
Ja widziałem inne Pinokio przedstawienie.
Gdzie widziałeś? Co?
Widziałem na takiej większej scenie.
Na takiej większej scenie?
Mhm.
Ale gdzie to było? Tu w Chicago?
Tak.
Podobało ci się? A kto tam grał tego Pinokia?
Koło przedszkola.
Koło przedszkola? A kto tam grał tego Pinokia?
Wszyscy grali.
Wszyscy grali, fantastycznie.
Na łyżwach.
Tak?
Mhm.
Ciocia Kinga grała Pinokia, właśnie. I fajnie grała tego Pinokia. Muszę wam powiedzieć, bardzo się podobało.
Możemy zdjąć buty.
Chcecie zdjąć buty? No dobrze, to zdejmujcie buty. Dobra, to zdejmujcie buty. Wszystkie dzieci teraz zdejmują buty. Ja mam też zdjąć buty? Nie, ale ja nie mogę. Dobra, i teraz połóżcie tutaj, proszę państwa, zaczyna być ciekawie, bo tak zdejmują buty, ale nic więcej nie zdejmujemy, żadnych tam, po prostu tylko buty. Zdejmujcie buty. Możesz tam usiąść? Masz gołe nogi? Dobrze. I kolega nam chciał powiedzieć taką bardzo ciekawą rzecz. Co chciałeś mi opowiedzieć? Że co? Że jechałeś na...
Motory.
Na motorze jechałeś?
I widziałem płony motor.
Poważnie? A kto prowadził ten motor?
Tata.
I ty siedziałeś z tyłu, tak?
Nie.
Byłeś trochę przestraszony?
Ja byłam w tej stronie.
O, z tej strony.
A tata w tej stronie.
Skakał. Słuchajcie, ponieważ my cały czas rozmawiamy o uszach oślich, rozmawiamy o nosie, czyli generalnie rzecz biorąc rozmawiamy o sztuce, o takim przedstawieniu, o bajce. Bajce i tej postaci ktoś gra. Myślicie, że to jest trudno być...
Ja mam też taką bajkę. Ja też mam taką bajkę.
Dobrze, ale super. Ale myślicie, że to trudno być aktorem? Słuchajcie.
Łatwo? Kto chce powiedzieć, czy warto być aktorem, czy to trudno jest aktorem? Bardzo proszę. Łatwo jest być aktorem? Tak? Kto chce powiedzieć tak naprawdę? Proszę. Słuchaj, daj mikrofon może tu koleżance, dobrze? Słuchajcie, niesamowita sprawa, jak ja aż śnię o tym, żeby znowu być dzieckiem. Słuchaj, czy to łatwo być aktorem?
Łatwo.
A dlaczego tak myślisz, że łatwo?
Bo trzeba chodzić na kółko teatralne.
Trzeba chodzić na kółko teatralne i wszystko się już wie? Tak? A ty już na przykład mogłabyś być taką aktorką znaną? Jak myślisz? Do mikrofonu mów.
Nie.
Nie? No to okazuje się, że wcale to nie jest takie łatwe. Widzisz? A kto chce powiedzieć, czy łatwo być aktorem, czy nie? To bardzo proszę.
Wow.
Słuchajcie, łatwo... Nie wyrywaj dziewczynce.
Okej.
Czy łatwo być aktorem?
Tak.
A dlaczego tak myślisz?
No bo aktor coś prowadzi.
To znaczy, do mikrofonu mówisz, kochanie.
No. <laughs> Że na przykład prowadzi szkołę.
Szkołę, tak? No ale żeby prowadzić tą szkołę, to trzeba się czegoś nauczyć.
Tak.
A i ty dlatego chcesz być aktorem, tak? No rozumiem. A kto jeszcze chce być aktorem? Koleżanka, dobrze, słucham.
Ja też chcę być aktorem.
Dobrze, wydaje mi się, że wy już jesteście aktorami.
Tak.
Kochani, słuchajcie, usiądźcie z powrotem na miejsce. Z powrotem usiądźcie na miejsce. Dużo się od was dzisiaj dowiedziałem i sam się o sobie dużo dowiedziałem. Siadajcie, kochani, siadajcie.
Co?
Siadajcie na miejsce, siadajcie na miejsce, kochani, bardzo was proszę.
Na miejscu.
Siadajcie na miejsce, dobrze? I teraz, dobrze, siadajcie na miejsce i teraz wypada nam wszystkim powiedzieć, tak?
A kiedyś mój tata kupił o takie usy.
Poważnie?
Do widzenia.
Zaraz za chwileczkę, dziękuję, słuchajcie, zaraz za chwilę powiemy wszystkim do widzenia, tak?
Do widzenia.
Ale powiemy głośno, tak? Dobrze?
Widzenia zobaczenia.
Widzicie Państwo, jak to miło pracować z dziećmi, które są naprawdę bardzo posłuszne. Czyli jeszcze raz, do widzenia, do miłego zobaczenia.
Do widzenia, do miłego zobaczenia.
Uff, do zobaczenia za tydzień.
Mud is gooey, squish patooey, mush it with your fingers, gush it with your toes. Slimy, glimy, wet and grimy. Ooh, I like mud.